Bardzo serdecznie witam Cię, Piotrek, w studio Montessori, czyli w naszym podcastowym studio. Piotrek chodzi do trzeciej klasy Liceum Stevensona. Matura już niebawem, ale na razie jeszcze mamy chwilę beztroskiej rozmowy, także bardzo się cieszę, że nas odwiedzasz.
Ja też się cieszę, że mam okazję opowiedzieć trochę o szkole.
To słuchaj, to w takim razie pierwsze pytanie, jakie mam do ciebie, to jest takie, pewnie masz znajomych, kolegów w innych szkołach. Powiedz mi, na tle innych szkół albo, albo po prostu, co twoim zdaniem jest taką cechą wyróżniającą Stevensona? Co jest inne niż gdzie indziej?
No, myślę, że można wymienić dużo takich cech, a na pewno jest to szkoła dużo mniejsza od takich zwykłych publicznych szkół, które wszyscy znamy. A no bo te klasy, do których chodzimy, no to często nie przekraczają trzydziestu osób. A różni się też na pewno podejście do ucznia, jest ono bardziej indywidualne, to zawsze jak rozmawiam ze znajomymi jakoś to właśnie to na nich robi wrażenie, że da się porozmawiać z nauczycielem.
A zacząłeś mówić o nauczycielach. Na czym polega to, to specjalne podejście? No oprócz takiego właśnie indywidualnego, czyli rozumiem, że nauczyciele was dość dobrze znają po jakimś czasie już i, i, że, i że podchodzą do was jak do ludzi, to, to, na czym, to na czym polega jeszcze ta specyficzna relacja wasza z, z nauczycielami?
No, nasi nauczyciele a, są bardzo otwarci na mm, rozmowy, dyskusje. A bardzo chętnie nam we wszystkim pomogą. A często można z nimi porozmawiać na przerwie, mm, nie tylko o sprawach szkolnych, ale też o wszystkim, co się u nas dzieje. A, no i zawsze są chętni pomóc, a doradzić.
Czy zgodziłbyś się z takim określeniem życzliwi dorośli?
Mm, tak, myślę, że to jest dobre określenie.
Mhm. A powiedz, bo wiem o tym, że Liceum Stevensona deklaruje, że przekazuje dużo autonomii i takiej samodzielności uczniom, no razem oczywiście z odpowiedzialnością. Czy ty to jakoś odczuwasz? W czym to się przejawia?
Mm, no, na pewno daje sporo autonomii, a no, możemy sami decydować, wybierać sobie indywidualne rozszerzenia. Nie jesteśmy przypisani na sztywno do określonych profilów. A mamy też opcję zdawania egzaminów z niektórych przedmiotów wcześniej. Mm.
Czyli to znaczy, że można zdać egzamin roczny z jakiegoś przedmiotu, na przykład, nie wiem, w listopadzie czy grudniu i zająć się innymi rzeczami?
Mhm, to jak najbardziej można sobie wybrać na przykład przedmiot, którego nie rozszerzamy, zaliczyć go wcześniej A potem ten czas, który nam, który zyskujemy, przeznaczyć na zajęcie się swoim rozszerzeniem.
Mhm. A powiedz, co to znaczy, że ta szkoła też jest oparta na metodzie projektowej?
No, znaczy to, że w trakcie roku szkolnego wykonujemy kilka, czasami kilkanaście projektów, mniejszych i większych. No i każdy z nich ma za zadanie przybliżyć nam jakiś temat. W trakcie takiego projektu spotykamy się w mniejszych, większych grupkach. No i zwykle musimy przedstawić no, jakieś, jakieś efekty, tak.
Jakieś efekty? Mhm. A czy w ramach takiego, załóżmy, szkolnego projektu, czy, czy szkolnego obszaru projektowego, wy możecie sobie sami zdecydować, co zrobicie, nie wiem, samodzielnie przyglądać się temu procesowi, być za niego odpowiedzialnym, czy to jest tak, że, że to nauczyciele nad wami stoją i wam palcem pokazują, co macie robić?
No jak najbardziej możemy decydować, mamy tylko przedstawiony temat do opracowania, no i często jakieś wskazówki, podpowiedzi, ale jeśli chodzi o realizację tematu i to, w jaki sposób wygląda wynik końcowy, no zależy w stu procentach od nas.
Mhm. A podałbyś jakiś przykład takiego projektu, który tobie się wydał y, takim projektem, w którym miałeś najwięcej samodzielności?
Mm, na przykład na koniec drugiej klasy zajmowaliśmy się większym projektem dotyczącym mniejszości narodowych w Polsce. Polegał on na tym, że musieliśmy, podzieleni na mniejsze grupy, musieliśmy, no, każda grupa musiała się zająć jedną z mniejszości, opracować zagadnienia na jej temat, a cały projekt kończył się grupowym wyjazdem w jakieś miejsce związane z tematem naszej pracy, gdzie mogliśmy się spotkać z ludźmi, porozmawiać i potem przedstawić efekty naszej pracy i wyjazdu w formie no, takiej prezentacji dla całej społeczności szkolnej. Ten wyjazd organizowaliśmy sobie praktycznie w stu procentach sami. Sami ustaliliśmy budżet, miejsce, do którego jedziemy, noclegi, plan naszych działań na miejscu, więc wszystko od początku do końca było organizowane przez uczniów.
A nauczyciele się trochę nie niepokoili, że sobie może jakoś nie poradzicie z tym zadaniem?
No może na początku trochę, a potem wydaje mi się, że każda z grup udowodniła, że wiedzą, co robią.
Mhm. I że piętnasto-szesnastolatków można wysłać na wyjazd, który sami zorganizują, tak?
Jak najbardziej.
Mhm, mhm. No to super. A powiedz, jeśli chodzi o takie zainteresowania twoje, yy, czy szkoła się o to, nie wiem, jakoś dopytuje, czy jakoś zauważa to, nie wiem, wspiera cię w rozwijaniu tych twoich zainteresowań już takich bardzo, bardzo osobistych?
No jak najbardziej.
Wydaje mi się, że wszystkie osoby w tej szkole, które mają jakieś swoje pasje, swoje zainteresowania, mają taką przestrzeń i możliwość do rozwijania ich także z pomocą nauczycieli. No, zawsze jest opcja się dopytać o coś, nie wiem, zdobyć jakiś kontakt, który może pomóc w dalszym rozwijaniu swojej pasji.
A gdybym chciała cię zapytać o taką największą, największe, najważniejsze wartości, yy, które są kultywowane w tej szkole, to które to by były? Co by, co by to było takiego yy, ważnego?
Myślę, że indywidualne podejście do ucznia i taka otwartość na zdanie drugiej strony. Zawsze można przedstawić swój pomysł na jakąś rzecz, opowiedzieć o tym, jak się czujemy względem na przykład projektu. No i zawsze to jest uwzględniane przez nauczycieli i brane pod uwagę w przyszłych planach.
Mhm, mhm. Słuchaj, no brzmi jak całkiem y, fajna szkoła, ale powiedz, żeby tak dodać może maleńką łyżeczkę dziegciu do tej beczki miodu, coś byś poprawił w Stevensonie?
No jeśli chodzi o rzeczy, które moim zdaniem można poprawić, wydaje mi się, że czasami są tygodnie, w których materiału do nauki jest dużo, jest kilka sprawdzianów pod rząd w jednym tygodniu. A, no ale no,
Czyli taka trochę za duża presja y, tego typu, tak?
no może nie tyle presja, co po prostu no, trzeba się czasami bardzo mocno przyłożyć, żeby wyrobić ze wszystkim.
Mhm. Rozłożyłbyś to na, na mniejsze kawałki, czy, roz, czy, czy w ogóle byś zrezygnował z części tych sprawdzianów, czy uważasz, że y, można byłoby oddać uczniom odpowiedzialność również i za to, czy zrealizują cały materiał ewentualnie gdzieś tam sami?
Nie wiem, wydaje mi się, że no jednak jakaś forma sprawdzania jest konieczna, tak. Mm, no ale może, może warto się zastanowić nad tym, czy jakoś tego nie rozłożyć.
Czy aż tyle? Mhm. To trochę masz takie marzenie pewnie jak większość uczniów, nie?
No <laughs> pewnie tak.
<laughs> Żeby było mniej, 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 mniej sprawdzianów, czy mniej pracy po prostu, ale no nic, matura za rok, więc yy, tak myślę sobie, <laughs> że może to nie jest aż takie głupie, żeby trochę się przyłożyć w tym roku jeszcze i nie mieć wszystkiego na samą końcówkę, nie?
No tak.
Ale to takie moje, wiesz, starcze myśli. <laughs> Chciałabym, żebyś zaprosił młodszych kolegów, którzy w tym roku zdają egzamin ósmoklasisty do Stevensona. Gdybyś miał ich zaprosić, to co byś im powiedział?
Mm, no wydaje mi się, że jeśli jesteście osobami, które chcą rozwijać swoje pasje, które szukają czegoś nowego i nieoczywistego, to no, Liceum Stevensona jest dla was dobrym wyborem. Myślę, że warto spróbować, przyjść na dzień otwarty, zobaczyć, jak to wygląda, porozmawiać z uczniami, z nauczycielami. I myślę, że warto dać szansę, bo to naprawdę fajny projekt, który wyróżnia się na tle innych szkół.
Bardzo, bardzo serdecznie ci dziękuję. To cenne, cenne dla mnie, myślę, że cenne też dla naszych widzów. A Państwa serdecznie zapraszam na kolejny odcinek podcastu Studio Montessori.
Ja też dziękuję.